Teraz sobie będziemy skręcać w lewo na rondzie pod Białym Klasztorem. Zmieniamy pas na lewy z kierunkowskazem, z upewnieniem się zawsze. Zajmujemy lewy pas, będziemy skręcać w lewo. Znowu ustępujemy pojazdom, które są w rondzie. Jeżeli lewa wolna, to możemy wjeżdżać. Po skręcie najlepiej zająć pas środkowy, ponieważ tutaj prawy i lewy zanikają. Dlatego najkorzystniej jest jechać cały czas środkowy. I skręciliśmy w lewo na rondzie. Teraz sobie skręcimy w lewo na rondzie pod szpitalem. Włączamy kierunkowskaz, zjeżdżamy sobie do osi i będziemy skręcać w lewo, czyli znowu ustępujemy pojazdom, które są w rondzie. Nie stajemy na przejściu dla pieszych. Lewa wolna, możemy wjeżdżać. I teraz wjeżdżamy od razu na środkowy pasek, opuszczamy rondo, mamy pierwszeństwo. Rozpędzamy autko. I skręcamy w lewo. Po skręcie w lewo mamy znowu nakaz skrętu w lewo. Ustępujemy pojazdom jadącym z przeciwka. Jeśli wolne, to przejeżdżamy.